W maju 1939 roku, gdy Europa chwiała się na krawędzi wojny, Heinrich Himmler zatwierdził budowę obozu koncentracyjnego przeznaczonego specjalnie dla kobiet. Położony 90 km na północ od Berlina, w pobliżu wioski Fürstenberg, Ravensbrück miał stać się największym nazistowskim obozem dla więźniarek. Miejscem, w którym ponad 130 tysięcy kobiet z całej okupowanej Europy miało doświadczyć systematycznego odczłowieczania, brutalnej pracy, tortur medycznych i masowych mordów. W odróżnieniu od bardziej znanych obozów zagłady, Ravensbrück funkcjonował ze szczególnym okrucieństwem. Został zaprojektowany nie w celu natychmiastowej eksterminacji, lecz powolnego niszczenia kobiet poprzez pracę, eksperymenty i terror. Przybycie bez imion. Jak kobiety były pozbawiane tożsamości? Podróż do Ravensbrück zaczynała się w wagonach bydlęcych, pociągach towarowych, tak zatłoczonych, że kobiety stały przez całe dni bez jedzenia, wody i warunków sanitarnych. Gdy pociągi w końcu zatrzymywały się na stacji w Fürstenbergu, strażnicy SS ze swoimi psami wpędzali więźniarki na ciężarówki na ostatnie kilometry drogi do obozu. Polska więźniarka polityczna Wanda Półtawska, aresztowana w 1941 roku, wspominała później, że krzyki strażników i szczekanie psów tworzyły atmosferę wykalkulowanego chaosu, mającego na celu dezorientację i zastraszenie. Po przybyciu do głównej bramy obozu kobiety natychmiast pozbawiano wszystkiego, co definiowało je w świecie za drutem kolczastym. Rzeczy osobiste były konfiskowane i katalogowane, choć więźniarki nigdy więcej ich nie zobaczyły. Potem następowało golenie głów przeprowadzane przez więźniarki fryzjerki pod nadzorem SS. Włosy, często ostatni ślad indywidualnej tożsamości, spadały w stosy, podczas gdy strażnicy przyglądali się z obojętnością lub rozbawieniem. Francuska bojowniczka ruchu oporu Germaine Tillion, która przeżyła i stała się wybitną etnolożką, pisała, że golenie miało na celu nie higienę, lecz upokorzenie, przekształcając kobiety w identyczne postacie. Odczłowieczanie trwało dalej pod prysznicami, gdzie kobiety poddawano działaniu zimnej wody i ostrych chemicznych środków dezynfekujących. Strażniczki SS, znane jako Aufseherinnen, nadzorowały te procedury z celowym okrucieństwem. Dorothea Binz, jedna z najbardziej niesławnych strażniczek w Ravensbrück, podobno biła więźniarki podczas tego procesu za najmniejsze dostrzeżone przewinienie. Po prysznicu każda kobieta otrzymywała pasiasty mundur więzienny oznaczony kolorowym trójkątem określającym jej klasyfikację. Czerwony dla więźniarek politycznych, zielony dla kryminalnych, fioletowy dla świadków Jehowy, czarny dla uznanych za aspołeczne i żółty dla Żydówek. Ale ostateczne wymazanie tożsamości następowało wraz z numerem. Każdej więźniarce przydzielano numer rejestracyjny, który zastępował jej imię we wszystkich oficjalnych dokumentach obozowych. Numer ten był naszywany na mundur, a w niektórych przypadkach tatuowany na skórze.
Geneviève de Gaulle, siostrzenica Charlesa de Gaulle'a, aresztowana za działalność w ruchu oporu, stała się więźniarką numer 27372. Od tego momentu nie była już osobą z historią, rodziną czy przyszłością. Była jednostką siły roboczej, którą należało eksploatować aż do śmierci. Praca przymusowa aż do upadku. Praca jako broń. Codziennie o 4:30 rano ostry dzwon apelu, znanego jako apel, przerywał jakikolwiek odpoczynek, jaki więźniarkom udało się uzyskać. Kobiety stały w szyku na centralnym placu, niezależnie od warunków pogodowych. Zimowe temperatury w północnych Niemczech mogły spadać znacznie poniżej zera, a mimo to więźniarki w cienkich pasiakach stały godzinami, podczas gdy strażnicy SS liczyli i przeliczali. Te apele same w sobie były narzędziami tortur. Jeśli liczby się nie zgadzały, jeśli brakowało jednej więźniarki lub ktoś zmarł w nocy, cały obóz stał, dopóki rozbieżność nie została wyjaśniona. Niektóre apele trwały 4, 5, a nawet 6 godzin. Przydziały pracy następowały po apelu, a praca była zaprojektowana tak, by wyczerpywać i zabijać. Siemens, niemiecki koncern przemysłowy, założył fabrykę na terenie Ravensbrück, gdzie kobiety montowały podzespoły elektryczne dla nazistowskiej machiny wojennej. Praca wymagała precyzji i szybkości. Jednak więźniarki pracowały na głodowych racjach żywnościowych w nieogrzewanych warsztatach. Te, które nie wyrabiały norm produkcyjnych, były karane fizycznie lub przydzielane do jeszcze bardziej brutalnych komand roboczych. Warsztat tekstylny, w którym więźniarki szyły mundury SS i naprawiały odzież wojskową, działał w równie śmiercionośnych warunkach. Kobiety pracowały na 12-godzinnych zmianach z palcami krwawiącymi od ukłuć igłą i odmrożeń. Kierownictwo obozu nieustannie forsowało produkcję. Liczyła się wydajność, nie przeżycie. Ale najbardziej przerażającym przydziałem było komando piaskowe. Kobiety w tym oddziale kopały piasek i żwir z dołów w pobliżu obozu, ładowały go na wózki i ciągnęły na place budowy. Praca była katorżnicza i nie miała końca. Austriacka więźniarka polityczna Käthe Leichter, ceniana ekonomistka i działaczka na rzecz praw kobiet, została przydzielona do tego komanda, mimo że miała ponad 50 lat. Nie przeżyła. Komando piaskowe miało jeden z najwyższych wskaźników śmiertelności w obozie. Kobiety padały z wyczerpania i były bite, jeśli nie mogły wstać. Króliki z Ravensbrück, okaleczone w imię nauki. Latem 1942 roku nowa groza wkroczyła do Ravensbrück. Niemieccy lekarze wojskowi, upoważnieni przez Himmlera i wspierani przez kierownictwo SS, rozpoczęli przeprowadzanie eksperymentów medycznych na zdrowych więźniarkach. Ich głównymi obiektami były młode Polki, więźniarki polityczne aresztowane za działalność w ruchu oporu.
Kobiety te stały się znane jako króliki, przezwisko, które same sobie nadały w gorzkiej przekorze, ponieważ traktowano je jak zwierzęta laboratoryjne. Eksperymenty koncentrowały się na symulowaniu ran bojowych i testowaniu metod leczenia. Lekarze SS Karl Gebhardt i Fritz Fischer celowo zadawali obrażenia nogom kobiet. Wykonywano nacięcia chirurgiczne. Wprowadzano ciała obce, takie jak drzazgi, odłamki szkła i bakterie, aby wywołać infekcje, a kości były łamane lub usuwane. Oficjalnym celem było badanie zakażeń i testowanie leków sulfonamidowych. W rzeczywistości procedury te były torturami zamaskowanymi jako nauka. Operacje przeprowadzano bez właściwego znieczulenia, a opieka pooperacyjna była celowo niewystarczająca. Władysława Karolewska, jedna z królików, zeznała po wojnie, że przeszła wielokrotne operacje, podczas których lekarze nacinali jej nogę, wprowadzali bakterie i zmuszali ją do chodzenia na zranionej kończynie. Ból był nie do zniesienia, a rany ulegały gangrenie. Wiele kobiet doznało trwałego kalectwa, skrócone nogi, zniszczone mięśnie i chroniczny ból, który towarzyszył im do końca życia. Eksperymenty te łamały wszelkie zasady etyki medycznej, a mimo to trwały ponad 2 lata. Łącznie 86 Polek zostało poddanych tym procedurom. 15 zmarło w wyniku samych operacji lub późniejszych infekcji. Te, które przeżyły, zawdzięczały to niezwykłej sile ducha i wsparciu współwięźniarek, które dzieliły się jedzeniem, zmieniały opatrunki i zapewniały pociechę w obliczu tego systematycznego bestialstwa. Gdy na początku 1945 roku po obozie rozeszły się pogłoski, że SS planuje egzekucję ocalałych królików w celu wyeliminowania świadków, kobiety podjęły desperacki akt oporu. Kilka z nich ukryło się w innych barakach, wspieranych przez więźniarki różnych narodowości, które ryzykowały życie, by je chronić. Inne, zbyt słabe, by się poruszać, zostały ukryte przez obozowych lekarzy, którzy sfałszowali dokumentację medyczną. Ten zbiorowy akt nieposłuszeństwa uratował życia i zapewnił, że świadectwa o tych zbrodniach dotrą do powojennych trybunałów. Miejsca egzekucji, gdzie opór był uciszany na zawsze. Za obozowym krematorium, ukryty przed głównym terenem obozu drewnianym płotem, znajdował się plac egzekucyjny. Tutaj, w przestrzeni celowo zaprojektowanej z myślą o tajności, tysiące kobiet zostało zamordowanych przez rozstrzelanie, śmiertelny zastrzyk lub powieszenie. SS nazywało to specjalnym traktowaniem, biurokratycznym eufemizmem maskującym zabijanie na skalę przemysłową. Egzekucje w Ravensbrück gwałtownie nasiliły się pod koniec 1944 I na początku 1945 roku, gdy reżim nazistowski stał w obliczu nieuchronnej klęski. Komendant Fritz Suhren, dążąc do zmniejszenia liczby świadków mogących zeznawać o zbrodniach obozowych, nakazał systematyczne mordy. Kobiety wywoływano z baraków pod pretekstem badań lekarskich lub przeniesienia do pracy. Zamiast tego prowadzono je na miejsce egzekucji, zmuszano do rozebrania się i rozstrzeliwano strzałem w kark. Ich ciała natychmiast przenoszono do krematorium, gdzie były spalane, a prochy wysypywano do pobliskiego jeziora. Komora gazowa w Ravensbrück zaczęła działać w styczniu 1945 roku. Zbudowana pospiesznie, gdy SS szukało szybszych metod masowego mordu. W odróżnieniu od przemysłowych komór gazowych Auschwitz był to przerobiony budynek magazynowy, w którym grupy 150 kobiet naraz zabijano przy użyciu gazu Cyklon B. Szacuje się, że w tej komorze zamordowano od 5 do 6 tysięcy kobiet w ostatnich miesiącach funkcjonowania obozu. Wśród straconych były członkinie francuskiego ruchu oporu, polskie podziemne bojowniczki i sowieckie jeńczynie wojenne. Violette Szabo, brytyjska agentka operacji specjalnych, została rozstrzelana w Ravensbrück w lutym 1945 roku. Olga Benario, niemiecka komunistka, która walczyła w Brazylii, została tam zamordowana w 1942 roku. Te kobiety i tysiące im podobnych reprezentowały opór, którego naziści nigdy nie zdołali całkowicie złamać. Jednak nawet gdy egzekucje trwały, akty nieposłuszeństwa nie ustawały. Gdy francuska bojowniczka ruchu oporu Marie-Claude Vaillant-Couturier była świadkiem prowadzenia współwięźniarek na śmierć, organizowała potajemne ceremonie, podczas których ocalałe kobiety śpiewały zakazane hymny narodowe i recytowały poezję. Te chwile człowieczeństwa, jakkolwiek krótkie, zachowywały godność w obliczu systematycznej eksterminacji. W kwietniu 1945 roku, gdy zbliżały się wojska sowieckie, SS opuściło Ravensbrück. Więźniarki zbyt słabe, by iść, zostały pozostawione. Tysiące innych zmuszono do marszów śmierci w kierunku innych obozów. Gdy Armia Czerwona wyzwoliła Ravensbrück 30 kwietnia 1945 roku, zastała około 3000 ocalałych, z których wiele ledwo żyło. Pełne rozliczenie ofiar Ravensbrück pozostaje niepełne. Oficjalne szacunki wskazują, że spośród 130 tysięcy kobiet tam uwięzionych od 30 do 50 tysięcy zginęło w wyniku egzekucji, eksperymentów medycznych, chorób, głodu i pracy przymusowej. Każda liczba reprezentuje wymazane imię, skradzioną tożsamość, celowo zniszczone życie. Reżim nazistowski zbudował Ravensbrück, by łamać kobiety poprzez systematyczne okrucieństwo. Jednak obóz ten był również świadkiem niezwykłej odwagi. W zeznaniach ocalałych tkwi dowód na to, że systemy totalitarne nigdy nie są w stanie całkowicie zgasić ludzkiej zdolności do oporu, solidarności i zachowania prawdy. Gdy stajemy w obliczu mechanizmów tak celowego zła, jak zapewnić, by głosy świadków nadal miały moc przeciwko zaprzeczaniu i zapominaniu? Napiszcie w komentarzach.
Ruiny Ravensbrück stoją dziś jako miejsce pamięci, ale echa tych, które tam cierpiały, wymagają czegoś więcej niż wspomnienia. Wymagają, byśmy nigdy nie odwracali wzroku od prawdy o tym, co ludzkość jest w stanie uczynić samej sobie.